Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj przebywam na obozie sportowym w Borowicach. Będę tu trenował trzy razy dziennie, będziemy chodzić na basen, jeśli pogoda dopisze. Będzie tu mega mocna ekipa, więc zrobimy bardzo dobrą formę na kolejną walkę, która się zbliża i jest już niedługo. Pozdro i życzę Wam miłego oglądania. Tak wygląda mój pokój. Złączyłem sobie dwa łóżka, żebym miał po prostu więcej miejsca. Tu po prostu mój kolega będzie na jednym spał przy ścianie, ale dołożyłem mu szafkę, żeby nie miał za mało. O, jest takie moje lokum. Oczywiście mamy balkon. Balkonik. Tu ktoś obok jest. Tu widzę, jakaś rzeczka płynie. Chociaż fajne widoki, no. Tam ładnie wygląda. Tu. Patrzcie, jaka gwiazda tutaj, kurwa, się zjawiła. Obok tutaj. Będą tutaj jakieś balety, co nie, Dawid?
Będą.
E, będą. Co, zimna?
Aha.
Co ty? Serio? Zobaczymy zaraz. Dobrze mówisz, bo mi jebnął tam.
Możesz pizgać, no. No. Na, na strzałę nie wal, no.
<laughs> Na strzała, nie, nie, tak po prostu.
Jop.
O. Ja już po treningu, była techniczka fajna z bocznej pozycji, wykluczanie i przejście do balachy, potem sparingi. No, mocna ekipa, było co robić. Teraz lecimy po treningu na kolację, coś zjeść, odpoczynek, a jutro zaczynamy od samego rana o ósmej treningiem, więc na pewno będzie mocno. Kolejny dzień, godzina ósma zero zero, idziemy na rozruch, potem na śniadanko, a o trzynastej kolejny trening. A rozruch mamy z tym panem, tam oto stoi Dawid P. Będzie prowadził zapasy, już za nami czeka, a będzie srogi wpierdol.
Tylko on mi nie będzie oporował, więc chodzi tylko o to, żebym tą ręką zapracował sobie tu, hop, i go zabrał. Tą lekko wyrwał i zapracował głową, nie? Czyli znowu sobie chodzimy. Zobaczcie, jestem blisko, blisko i w pewnym momencie ja decyduję, kiedy robię hop. Hop.
Wolne leżaczki, idealnie tutaj dla nas tylko. Opa, siądziemy i lecimy się kąpać. Dobra, raz, dwa, trzy. Ja już po drzemce, rano był rozruch, potem trzynasta kickboxing, mega mocny trening, aż musiałem iść odespać to. Teraz lecimy na kolejny trening, osiemnasta jiu-jitsu. No i jest kolejna robota do zrobienia. W międzyczasie chodzimy sobie na basen, trochę zabawy, odpoczynek najważniejszy. Więc lecimy, pozdro.
Sobie gościa, widzę, że ten łokieć wyszedł, głowę pcham tam, uderzam na wysokości przyczepu tricepsa i mostuję sobie raz. Jest. Gość tutaj ciasno pracuje, próbuję bujnąć wypadową ręką. Raz, dwa. Odprowadzam troszeczkę, żeby mi tutaj zostało. Jest.
Mamy kolejny dzień, jest piątek, już się tak dobrze nie wstaje jak na początku. Ciężkie treningi. Czuję się, jakbym był połamany cały. No, zaraz jest ósma, lecimy na rozruch, szybka kawka, wjeżdża i lecimy robotę robić. A po rozruchu idziemy na wodospad się przejść. Jest czterdzieści minut drogi stąd. Rzuć jej, rzuć jej tam. Rzuć jej tam gdzieś. Pa, biegnie.
Daj.
Samochodu, żeby nie przerysała jej.
Oddaj. Daj.
Gdzie idziesz, Jarek?
Na wodospad.
Będziesz pływał?
Raczej.
Ty też będziesz pływał.
Ja będę, Cycek wali na banie.
O. <laughs> Na banie na pół metra. <laughs> Dawaj, skocz, hop! O kurde, jaki świr. Walnij tą muzyczkę. Jebnij basem, synu. Po kroczku.
Głupie, głupie jak, głupie jak, głupi golden.
Co? Ho, ho. Haha, dobrze.
Nie poszło. Wszystkim wrócić.
Raz, dwa.
Idealnie.
Ale ja idę na niego, tu, tu, do przodu, hop, hop, cały czas do przodu. Nie, nie róbcie czegoś takiego, że e, będziecie uderzać ciosami na zewnątrz, okay? Jak chcę zejść na zewnątrz, schodzę, uderzam do przodu. Chcę zejść na zewnątrz, uderzam ciosami do przodu. Dobra? Nie wytracajmy siły. To jeszcze raz. Raz. Bum, tu, tu, tu. Kończę. I jedziemy dalej. Jak ja wejdę, to tam patrz, nie? Też. Nie wiem, nie wiem, patrz. Chodzisz nogi, to coś może walić, a nie.
Mistrzowski obiad, nie? Najesz się tym? Najemy się, nie? Po mocnym treningu musi być. Zobacz, ile zostało?
Dwa.
Będzie? Będzie jeszcze dla nas?
Będzie.
Masz pięć? Ty, to po trzy. Najwyżej na pół daj.
Tego pustego?
Z tego, no, na pół damy. Pokrój go, no. Dobrze, będzie chociaż, będziemy mieli po sześć.
O.
Dobra, smacznego pieroga. Już tutaj po wielkim obiedzie miałem pięć pierogów. Chłopacy mówili, że się najedli tymi pierogami.
Nie taki wielki.
<laughs> Masakra normalnie, te obiady tutaj to jest jakaś porażka. Idę coś dojeść, bo zaraz będę musiał kategorię niżej zejść do sześć jeden chyba. Po tym obozie.
trzydzieści sekund, praca, praca!
Góra, tak, góra, góra, kontra.
Dobra, sparingi zaliczone, wieczorne jiu-jitsu. Teraz idziemy na kolację i kończymy ten dzisiejszy dzień, a jutro zaczynamy od dwugodzinnego treningu i idziemy na Śnieżkę. Tak się śpi na obozie. Zobacz, czyściutko, poukładane rzeczy. <laughs> Tu jest najczyściej, nie? Generał tu ma najczyściej, zobacz. To jest twoje, nie? Mhm. <laughs> Idziemy z chłopakami na Śnieżkę. Dwa kilometry za nami. Tu już chłopacy wymiękają. <laughs> Jest ciężko to widzę dzisiaj.
Po czworaka wejdziemy, nie?
Po czworaka, tak. Z butelką piwa w łapie. Dotarliśmy na Śnieżkę z moim kompanem.
Sio.
Godzina siedemnaście. Nie było lekko w sumie. Myślałem, że będzie łatwiej ogólnie. A tu nogi w dupie, naprawdę. Jest co robić.
Tak, kurwa, Przemo, tak dobrze było. Teraz! Teraz, tak mocno, szybko, daj, daj, od razu, daj, daj, daj. On w bocznej nic nie umie.
No i mamy ostatni dzień, jest niedziela. Zbieramy się i wyjeżdżamy. Koniec obozu. Wczoraj jeszcze na wieczór mieliśmy ognisko, zjedliśmy sobie jako kolację po prostu kiełbaski. Fajnie, fajnie spędziliśmy czas. No i koniec obozu, w sumie kończymy. Bardzo, bardzo mocne treningi były. Tak mnie nogi bolą po tej Śnieżce wczoraj, że <laughs> masakra jeszcze po tych treningach. Teraz wyjeżdżamy. I co, widzimy się w kolejnym vlogu. Dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę, subskrypcję i jakiś komentarz możecie rzucić. Pozdro i do kolejnego filmu.